Witam wszystkich. Dzisiejszy film z cyklu Będzie szybciej, będzie taniej. Polówka taka, to jest przejściówka, czy jakoś tam to się nazywa, nie wiem. Z silnikiem 1.4 benzynowym, wszak po naprawie sprzęgła przez właściciela i tak zachodzę w głowę, jak można było popsuć tak dużo, tak niewiele naprawiając w sumie, tak niewiele robiąc. Po pierwsze, auto nie odpala, po drugie, sprzęgło też nie działa, po trzecie, ja mam układ zapłonowy odłączony, żeby tam nie było, że jest źle podłączony i go dławi. Posłuchajcie, jak silnik kręci. No, jedna kwestia to jest słaby akumulator, a druga, słyszycie takie cykliczne zatrzymywanie się w jednym miejscu silnika i później znowu, no coś jest nie tak. Sprzęgło naprężone do granic możliwości, pedał nie ma żadnego po prostu luzu jałowego, nic. To wszystko jest pościskane na chama, a brak mi słów i powiem wam, że jakby to nie było auto znajomego od nas tutaj, to ja bym to po prostu pogonił i bym tego w ogóle nawet nie przyjął do roboty. Bo no jak tak można, no jak tak można po prostu. Nie rozumiem, co kierowało, no prawdopodobnie chęć zaoszczędzenia kilkuset złotych. Myślę, że w tej polówce no więcej jak te 300 zł, 350 nikt by za to sprzęgło nie wziął. Więcej, no ja tak sobie taką robotę bym wycenił, powiedzmy, to jest banalna robota, to jest dostęp wszędzie, no ta skrzynia mała, więc myślę, że tu by nie było z tym problemu. No a teraz tak, króciec od termostatu pęknięty, rurka przycięta od wspomagania, bo gdzieś tam były manewry ze szlifierką kątową, bo się poobrabiały śruby na przegubach, jak pan sobie tam odkręcał, no a to wszystko jest konsekwencją. Nie tyle ja tam nie umniejszam nikomu manualnych zdolności, bo to przecież nie są jakieś nie wiadomo jakie rzeczy, ale najprawdopodobniej po prostu doświadczenia trochę brakuje i kiepskiej jakości, po prostu najtańsze jakieś klucze, torksy kupione gdzieś tam byle gdzie, byle za 15 zł kupić taki zestaw, no i później zabieramy się do roboty i to później nam się tak sypie, później długie śruby wkręcone. Jedna śruba jest tak wkręcona, zaraz wam zresztą pokażę.
Momencik, ja sobie może włączę, a może będziecie widzieć tam. O, widać doskonale. Widzicie, tam gdzie przegub wychodzi ze skrzyni biegów, ta flansza do przegubu, to tam są wkręcone nieoryginalne śruby i one po prostu trą po obudowie. No auto na szczęście niedaleko, bo jakieś tam kilkaset metrów zostało do mnie na plac przypchane, przyciągnięte w sumie. No i mam nadzieję, że tam nie wypiłowało, nie uszkodziło uszczelniacza albo czegoś tam jeszcze, no bo jakby korpus skrzyni był jeszcze uszkodzony, no to myślę, że ta naprawa nie miałaby sensu w tym aucie. No po drodze to jeszcze tak, co wam chcę pokazać. No tu się trochę urwało, no to tak mamy to zrobione, jak mamy zrobione. No tutaj widzimy, że profesjonalizm pełną gębą. Nie wiem, nawet jeszcze nie podłączałem tego pod komputer ani nic. Dlaczego to nie odpala? Tu kable sobie pościągałem ja, bo jak tak się dławił, to myślałem, mówię, może poprzekładane są przewody odwrotnie i on, wiecie, no zamiast na czwartym ma na pierwszym i tak głupieje, ale to nie tędy niestety droga. Niestety dlatego, że no, to może po prostu świadczyć o czymś poważniejszym, że coś tam skręcone na siłę, dociągnięte i gdzieś tam skrzynia blokuje, albo koło blokuje, albo sprzęgło, albo tarcza źle założona. No i będzie bolało, no będzie bolało, no. Nie wiem, podniosę to może to, no, nawet mi się nie chce za to brać, powiem wam, że no tutaj jakieś patenty na klejach, na pastach, na szmatkach, no nie, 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 nie. Po prostu tylko i wyłącznie dlatego, że to jest człowiek od nas. I to wziąłem to, ale jakby mi to ktoś przyjechał, po prostu goniłbym, dokąd mi sił nie brakło, to bym gonił gościa po prostu z podwórka, żeby mi z tym wypieprzał. No, a ja pomału odkręcam tutaj to wszystko, co <laughs> było zakręcone w nie tą stronę, tak można powiedzieć, przy tej polówce. Uruchomiłem silnik. Udało mi się uratować linkę, bo tu jest linka z samoregulatorem i ją trzeba w odpowiedni sposób zablokować, zanim się rozepnie. No i ona się tam wysunęła do końca, rozciągnęła się, a później właściciel sobie po prostu na chama docisnął dźwignię, założył linkę. No i to sprzęgło po prostu było cały czas wciśnięte. Jeszcze i tak nie wiadomo, czy docisk nowy nie jest uszkodzony, dlatego że On to naprawdę mocno wcisnął, także ona już w pozycji, jak pedał był u góry, to to sprzęgło było wciśnięte, a co dopiero jeszcze jak ktoś się nacisnął, także no tam naprawdę to mocno, mocno weszło. Jeszcze tam te śruby muszę powykręcać z tego przegubu wewnętrznego. O, tam jest masakra. Po prostu widać, że to trze po obudowie, piłuje aluminium. No i jeszcze przewód, który jakimś cudem szlifierką tam ktoś przeciął go przy demontażu. Później został zespawany, a teraz finalnie jak odpaliłem, to wyciekł cały olej ze wspomagania. Także będzie szybciej, będzie taniej, wiadomo. Muszę to jeszcze wyciągnąć. Mam nadzieję, że to spod uszczelki, która została oczywiście, założę się na 100%, że została zostawiona stara. Nikt tam nowej uszczelki nie założył. No i jeszcze ten cudowny tutaj patent, to też trzeba jakoś będzie przerobić, żeby to miało ręce i nogi. Już nawet jeśli chodzi, no nie wiem, najlepiej by było podjechać na szrot i kupić taką skrzynkę, ale tak na chwilę obecną, żeby to uruchomić, no to muszę to ewentualnie kawałek przewodu wziąć, zakuć oczka i to skręcić. No żeby to, no tak to nie może być. No dobra, podnoszę, zobaczymy, co tam z tym wspomaganiem jeszcze. O co chodzi. Także, proszę Państwa, będzie szybciej, będzie taniej. Sam se zrobię. Po co będę nabijał kasę mechanikowi? Przecie głupi nie jestem, nie? Dobra. Patrzymy, co tam się dzieje dalej. A wyciągnąłem tą śrubę od wspomagania, tam gdzie się lał olej. No, tak jak mówiłem, uszczelka na bank jest stara, ale jest tylko jedna, drugiej nie ma. Stąd płyn wypadł, wyleciał wszystek. Już naprawdę niewiele zostało. Teraz tak, żebyście mieli pogląd, to zobaczcie tutaj. Momencik, ja sobie jeszcze uruchomię światło w kamerze. O, teraz lepiej. Patrzcie się na to, bo to jest nie koniec tego cyrku. O, słabo mi to jedną ręką idzie. Te śruby dwie w ogóle nie są zakręcone. Po prostu cała zwrotnica w amortyzatorze lata sobie jak chce. Koła też są, bo te nakrętki w ogóle nie są podokręcane. W ogóle, po prostu można je przynajmniej z tej strony paluchami obracać. O, żeby nie być gołosłownym. No, tu mamy jakieś braki, na przykład, no w sumie dwie się śruby trzymają, to już tam ktoś uznał widocznie, że jedna nie gra roli. Rozrusznik przykręcony jest Na jednej śrubie. I to też tak tylko wkręcony po prostu, aby tylko, no nie wiem, nie wiem, czy to będzie jeździć, czy nie będzie jeździć. Zrobię, co mogę, ale tak na dobrą sprawę teraz to trzeba by, no widzicie, jak to jest, no chyba już, no dużo łatwiej by było to po prostu zrobić od początku samemu, bo wiecie, co odkręcacie, wiecie, co trzeba zakręcić z powrotem, a tak to no to trzeba wszystko przejrzeć, no bo wyjedzie chłop na drogę i się zabije i to wam na grzbiet się zwali, bo auto było u was, nie, na warsztacie ostatnio. No a to, że sobie on tam grzebał sam, no to tutaj chyba te śruby są przykręcone dwie, ale tamte dwie to na pewno na bank, bo to widać po prostu. O! Widzicie, jak cała zwrotnica się po prostu chwieje. Dobra, no ale cóż, może jakoś się tego strupka uda poskładać. Najważniejsze, że silnik przeżył, nie? Że to odpala, a reszta to już tam może jakoś się uzupełnia, tam parę śrubek się dołoży i będzie jeździł chłop. Ja już myślałem, że większość udało mi się zrobić, ale to nie ma końca po prostu. Tą nakrętkę, co wam pokazywałem, że jest luźna. Zobaczcie, co jest zrobione z przegubem. Jest tak zbity po prostu młotkiem tutaj był wybijany, że zrobił się na nim taki kołnierz, a później nakrętka została na chama po prostu wkręcona i mamy zerwany gwint. No to jest ta strona, czyli tu mamy tak na dobrą sprawę przegub do wyrzucenia, czyli pewnie jakiś zamiennik to sto kilkadziesiąt złotych, do 200 pewnie, strona jedna. Nie wiem, co jest z tą drugą stroną, bo nie chcę iść ani w jedną, ani w drugą stronę, ani się nie chcę dokręcić, ani się nie chcę odkręcić, ale patrząc po końcówce przegubu, to jest dokładnie ta sama historia. Czyli będziemy mieli już 300 zł przeguby. Dwa. No już pomijając sam fakt, że całe popołudnie mi tutaj zeszło nad tym, żeby to jakoś tam... I to jeszcze nie koniec. Nie wiem po prostu, czy jest sens w ogóle mówić. Czasami wiecie co, czasami wydaje mi się, że to nie jest problem zrobić coś źle, bo to każdy zrobi źle i prędzej czy później ja, następny Iksiński, Kowalski, to jest taka ludzka natura po prostu, że popełniamy błędy.
Najważniejsze jest w miarę szybko się wycofać, tak, że zrobić ten krok wstecz. Znaczy czasami ludziom jest bardzo ciężko to zrozumieć i po prostu jak już zaczął, to brnął w to do samego końca. No i tyle. No i kurde. Co by nie powiedzieć, to jest masakra. Masakra, po prostu masakra. Tamten przegub jest do wyrzucenia. Ten nie wiem, jeszcze odkręcę to, bo to pomijając to, że ona się chwieje tam nam na zwrotnicy, ja to skręcę, ale wydaje mi się, że na łożysku, chyba że tego po prostu nie ruszać. Chyba że tego po prostu nie ruszać i no nie wiem, no zostawić tak to, spróbować to jeszcze dociągnąć. No sami widzicie, że auto jakiejś większej wartości nie, no ale muszę tam zajrzeć, bo w sumie no wyjedzie, kurde, koło odpadnie, no i co? No i spadnie to na nasze plecy, nie? To nie są przelewki, bo ponosimy my za to odpowiedzialność. Chłop się nie zna, a my się znać musimy niestety. Dobra. No jakoś to się kręci. Tam podkładki uszczelniłem. Znaczy dałem nowe podkładki na przewód. Wydaje mi się, że te spawy powinny być szczelne. Ktoś pospawał dobrze ten przewód. No to to byśmy mieli z bani. Pompa na razie wyje, bo jest układ zapowietrzony. No, zrobiło się piana w zbiorniczku, dlatego że płyn wcześniej uciekł. Na razie nie dolewam. Niech się to wszystko uspokoi. Ona się przestanie pienić, przestanie wyć. Pokręcimy kierownicą w prawo, w lewo. No to by było. Natomiast no, z tym przegubem z prawej strony nie przeskoczymy. Z lewej strony jakoś to dociągnąłem. Trzyma, nie powinno tam być z tym problemu. Chociaż jakby przypadło kiedyś to odkręcić i trzeba byłoby to zdjąć z powrotem, to już jest do wyrzucenia. Dlatego nie ruszam, żeby już chłopu naprawdę kosztów więcej nie robić. No ten przegub prawy zamawiam, myślę, że... A i cewka. No cewka to już oczywiście nie jest to wina właściciela, że popsuł. Po prostu na dwóch wyjściach te piny są zielone, one spróchniały, nie ma ich w ogóle. Na początku nawet przeskakiwała nam iskra, tam izolator jest pęknięty dookoła na tej cewce, także tutaj to już ze starości wymienimy to tak samo, żeby to było na zimę. No i przewody oczywiście pójdą, komplet przewodów nowych, nie? Pokręcę tą kierownicą, może się to odpowietrzy. No, coraz ciszej to chodzi, także.
To akurat, o. O, już prawie, prawie. Ja go sobie zaraz wyłączę, zobaczymy, co z tym płynem tam jest. To sprzęgło tak próbowałem na jedynce, no niby zaczyna brać dość nisko, także no jest szansa, że nie wszystko jednak jest popsute. Płyn muszę dolać do układu. Tutaj ten króciec jest poklejony, on jest tak dość mocno rozbudowany, trzeba by go wymienić całego. No ale właściciel na razie mówi, że jest to poklejone i że on tak raczej skłania się ku temu, żeby to zostało tak, jak jest. No właśnie. No dobra, to gasimy to i ten przegub jeszcze wyciągam. Tak, kochani, wygląda przegub, raczej jego gwint. No tu widać, że to jest po prostu rozklepane, no. Do tej polóweczki oczywiście. No, muszę to wymienić. Nawet można by było to ratować, ale <clears throat> no, można by stoczyć po prostu na tokarce, zrobić mniejszy wymiar i nakrętkę dać jakąś mniejszą, ale no, z dwóch powodów. Po pierwsze, trochę tutaj ten otwór centrujący też jest rozpieprzony, więc trzeba by to było kombinować z ustawieniem. A druga sprawa, no cena nowego przegubu po prostu to się nie opłaca się takie rzeczy robić. Więc będzie nowy przegub jutro i myślę, że już testy drogowe. No nie wiem, no mam nadzieję, że to chłopu będzie jeździć, że sobie tam nie narobił bałaganu. No silnik chodzi, to wspomaganie odpowietrzone, tam jeszcze przewody. Pospinałem to, co nie pospinali, to, co źle spieli, też odkręciłem, to, co było odkręcone, zakręciłem. No praktycznie popołudnie dzisiejsze zeszło mi nad tym. No i jutrzejszy jeszcze poranek oczywiście, bo po tam z pół godzinki jeszcze zejdzie, może nie, może 20 minut, 15 założyć ten przegub, no ale to wiadomo. No także głupi nie jestem, sam se zrobię, po co będę mechanikowi, złodziejowi płacił, nie? Trochę się przyoszczędzi.